Uwaga! Ze względu na politykę YouTube ten materiał przeznaczony jest dla osób powyżej trzynastego roku życia. Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was do recenzji mangi Czarośledztwo. Książkoholiczka na tropie magicznych uciekinierów, czyli historia sekretnej biblioteki. Kaho Ichinose to uczennica gimnazjum, która niemal cały swój czas poświęca na czytanie książek. Nie ma przyjaciół, a przez innych uczniów uważana jest za dziwaczkę i maniaczkę czytania. Pewnego dnia Kaho słyszy dziwny głos dobiegający za drzwi znajdujących się w szkolnej bibliotece. Kaho bez zastanowienia otwiera niecodzienne przejście i tym samym uwalnia magiczne książki, których bohaterowie rozpierzchli się po szkole. Na pomoc przybywa Shofu Hayama, starszy o rok chłopak, który opiekuje się sekretną biblioteką i książkami, które zyskały duszę oraz samoświadomość. Od tej pory Kaho i Hayama będą musieli łapać postacie literackie i z powrotem zapieczętowywać je w książkach. Czarośledztwo to pierwsza tak zwana manga dla dziewcząt Uty Isaki z dwa tysiące szesnastego roku i moim zdaniem jest to niezwykle udany debiut. Hayama i Kaho tworzą niezwykłą parę. W przeciwieństwie do Kaho, Hayama nie lubi książek, nie znosi czytać i uważa książkoholizm dziewczyny za coś nienormalnego. Jednocześnie z tego nie drwi i postanawia wykorzystać wiedzę Kaho podczas polowania na książki. Kaho dzięki zaistniałej sytuacji odkrywa swoją pasję na nowo. Zaczyna rozumieć, że czyta się nie tylko po to, by czytać, ale by jednocześnie starać się zrozumieć bohaterów, motywy oraz uczucia, jakimi się kierowali. Czarośledztwo rzuca nowe światło na cztery dobrze znane nam tytuły. Pozwólcie, że nie zdradzę, o jakie dokładnie chodzi. Manga, mimo iż skupia się na bohaterach, w ciekawy sposób przybliża nam konkretne historie z książek i raczy kilkoma interesującymi faktami związanymi chociażby z ich japońskimi wydaniami. Osobiście mangę gorąco polecam. Oprócz ciekawej, świeżej i wciągającej historii, mamy tutaj naprawdę śliczną kreskę. Co prawda Czarośledztwo wydane przez Waneko jest jednotomówką, jednak historia nie została ostatecznie zakończona. Najprawdopodobniej autorka nie była pewna, jak manga zostanie przyjęta i możliwe, że wraz z zwiększonym zainteresowaniem tym tytułem doczekamy się kontynuacji. Ja, jako książkofilka utożsamiająca się z Kaho, bardzo na to czekam. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera. Zachęcam do komentowania, subskrypcji oraz kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia!